Cześć wszystkim, przychodzę do Was dzisiaj z ulubieńcami miesiąca kwietnia i mam tutaj sporo, sporo perełek, także jeśli jesteście ciekawe, co tutaj mam oraz jednego gadżetu, który jest świetny do oczyszczania twarzy, naprawdę on zmienił cały, cały mój ten rytuał yy, oczyszczania, oczyszczania twarzy, ten wtedy zostańcie ze mną. I pierwszy produkt, o którym właśnie e, wspomniałam, czyli taki gadżet, który pomaga mi bardzo dobrze oczyścić moją skórę, a także złuszczyć naskórek, jest taka oto gąbeczka, taka oto niepozorna gąbka. Jest to konjac sponge, yy, moja, jest, yy, moja się nazywa White Clay Konjac Sponge i ja ją swego czasu kupiłam na stronie Missha kropka de, yy, czyli na stronie koreańskich kosmetyków. Ale to nie ma większego znaczenia, widziałam, że w wielu y, drogeriach internetowych można znaleźć taką gąbkę. I czym ona się różni od innych gąbek? Przede wszystkim, yy, ja Wam powiem, gdy otworzyłam pierwszy raz, ona była nasączona takim płynem, yy, nie wiem, nie wiem, takim jakimś płynem, yy, więc ona od razu była mokra, ponieważ wcześniej yy, zaczęłam googlować, jak w ogóle jej używać i tam ktoś yy, napisał, że trzeba ją namoczyć w wodzie przez kilka minut i dopiero ona wtedy się robi miękka, bo normalnie jest twarda. Ta nie, ta moja jest zawsze miękka, także widzicie, można ją tutaj sobie ścisnąć i nic się nie dzieje. Więc przed pierwszym użyciem ja ją namoczyłam w wodzie, wycisnęłam nadmiar wody i dodałam e, mój żel do oczyszczania. Ja akurat wtedy używałam, nadal używam Kiehl'sa e, Calendula Foaming Gel, czyli ten taki e, z rumiankiem żel do oczyszczania twarzy. Ja go sobie kładę tutaj taką kropkę, potem y, ściskam tę gąbkę i z tego żelu powstaje taka piana i potem sobie po prostu masuję, masuję całą twarz i zmywam resztki makijażu. Jest to mój drugi etap y, mycia twarzy, ponieważ najpierw muszę zmyć cały makijaż i dopiero po zmyciu makijażu myję skórę twarzy właśnie tą gąbką i ona jest świetna, naprawdę wszystkim ją polecam. Ja mam skórę mieszaną, ale policzki mam bardzo, bardzo suche, a tutaj strefę tę z, ze skórnikami, z takimi jakimiś grudkami podskórnymi i to świetnie wygładza mi skórę, sprawia, że te moje skórniki wydają się mniejsze i nie są też tak bardzo widoczne. Wygładza skórę, lepiej potem się produkty wchłaniają, także wszystkim polecam, tym bardziej, że to nie jest, nie jest droga rzecz, ja zapłaciłam trzy euro, tak mi się wydaje, także jeśli ktoś szuka jakiegoś przyrządu do takiego głębszego oczyszczania twarzy i nie stać go, bo ja się zastanawiam nad tą, nad Clarisonic, czy też nad Forea, Foreą, Forea Luno, To polecam właśnie tą gąbkę, bo to jest tania alternatywa, a naprawdę robi co ma robić, czyli dobrze oczyszcza i złuszcza naskórek, także wszystkim polecam. Kolejny produkt, niestety nie mam przy sobie, bo jedna buteleczka właśnie mi się skończyła, a drugą mam przelaną. Jest to olej do oczyszczenia twarzy z Bielendy. Nazywa on się Bielenda Argan Cleansing Face Oil i ja miałam ten olej w, ten olej w wersji Pro Retinol. I co jest takiego niezwykłego w tym oleju? Ano to, że <laughs> świetnie zmywa makijaż, przy tym nie wysuszając mojej twarzy. Ja szukałam bardzo długo jakiegoś produktu, który by mi nie wysuszał tej twarzy podczas gdy zmywam makijaż. Z płynami ym, micelarnymi trochę, trochę jestem zabawy, ja jestem taka trochę leniwa, nie chce mi się tylu tych wacików i szorować tej twarzy. A tutaj po prostu nakładam ten olej na dłoń i mimo tego, że producent tam pisze, żeby y, zmoczyć twarz i dłonie i dopiero nałożyć ten olej i on się wtedy tak jakby zamienia w pianę, to ja najpierw robię to wszystko na sucho, czyli na sucho, na suchą twarz pełną makijażu nakładam ten olej i masuję i po prostu sobie zmywam i maskarę, tusz, szminkę, wszystko schodzi bardzo ładnie i dopiero potem zmywam to wodą i ten olej zmienia się tak jak producent pisze w pianę i to wszystko jest zmyte. Także dla tych, którzy są tro- trochę leniwi i y, lubią szybkie rozwiązania, szybkie rozwiązania i też dobre dla skóry, bo nie wysusza ten olej skóry, także polecam Bielenda Face Oil. Kolejnym produktem, który mnie zauroczył i zachwycił, jest ten scrub z marki Rituals. I on się nazywa Himalaya Scrub Sweet Almond Oil in Indian Rose. I jest to y, peeling solny. Może Wam pokażę jego użycie. Ja go kupiłam w zeszłym miesiącu, także zużycie jest dość, e, dość znaczne, ale mm, pięknie, pięknie pachnie, pięknie pachnie ten scrub. Ale co jest w nim niezwykłego, to to, że on świetnie, naprawdę bardzo mocno oczyszcza i złuszcza, yy, złuszcza naszą, naszą skórę. Naprawdę, gdy go nakładacie, on ma pełno, przez to, że to jest solny peeling, on ma pełno takich malutkich ziarenek, które po prostu świetnie peelingują skórę. I też ten scrub ma właściwości chłodzące, także od razu czujecie takie naprawdę takie orzeźwienie, mi się wydaje, że na lato to jest coś świetnego. Także ta skóra jest taka bardzo rześka, można powiedzieć, bo czuje się ten chłód, a potem po zmyciu yy, ta skóra wydaje się nawilżona, przez to, że ona tutaj yy, ten olej migdałowy, właśnie ta skóra po zmyciu nie jest taka sucha, nie jest taka często po tych scrubach, taka jest tak czysta ta skóra, że aż po prostu ciężko palcem po niej przejechać, bo jest taka czysta, że aż no po prostu nie jest nawilżona, jest przesuszona. To ten sprawia, że ta skóra zostaje nawilżona, naskórek jest złuszczony, no i piękny zapach i ten efekt chłodzenia. Jeśli ktoś lubi taki efekt, bo to jest naprawdę mocny efekt chłodzenia, to polecam Rituals Himalaya Scrub.
I kolejny ulubieniec również do ciała jest to olej Bio Oil. On był swego czasu bardzo popularny, ja niedawno go kupiłam na rozstępy i powiem szczerze, używam go, kupiłam go w połowie miesiąca, także jakieś dwa tygodnie, dwa i pół tygodnia i jest świetny, bardzo dobrze nawilża skórę, pozostawiam gładką w dotyku na długie, długie, długie godziny. Używam go też na twarz, czasami mam przesuszone tutaj te policzki, także nakładam go sobie przed snem, potem jeszcze na to krem, tak jakby yy, sprawiam, że ten olej jest tak zablokowany tym kremem i przez to yy, lepiej, lepiej się wchłania i naprawdę jest świetny. Na rozstępy jeszcze nie widzę jakichś takich e, zmian w rozstępach, że są mniej widoczne, ale skóra jest na pewno gładsza i w dotyku mniej czuję, mniej czuję te rozstępy, także polecam Bio Oil. Kolejny produkt do ciała, a właściwie do włosów, którego nie mam przy sobie, gdyż też właśnie go skończyłam, a kupiłam go w Polsce. Jest to Dermena, szampon do włosów dla osób, które cierpią, cierpią na wypadające włosy, którym po prostu włosy wypadają. I ja go kupiłam za poleceniem mojej koleżanki. I powiem szczerze, on jest świetny. On jest taki zielony. Ja Wam tutaj gdzieś wkleję zdjęcie, zobaczycie, jak wygląda opakowanie. Ale on jest zielony i dość gęsty, jego nakłada się na skórę głowy, on się nie pieni, on się zbytnio nie pieni. Nakłada się go na skórę głowy, masuje się. Uczucie, uczucie tej piany, powiem szczerze, na głowie jest, ale niestety, ale nie widać, żeby się coś pieniło. I masujemy sobie całą skórę głowy wraz z włosami i zostawiamy ten szampon na głowie przez jakieś pięć minut. W tym czasie może, wiadomo, zrobić inne rzeczy pod prysznicem, nie wiem, umyć się, umyć twarz, umyć, umyć sobie ciało. I potem spłukujemy. I ja widzę różnicę. Ja używam tego szamponu miesiąc, nawet ponad półtora miesiąca, tak mi się wydaje. I on jest świetny. Ja swego czasu dość miałam, miałam problem z włosami, z wypadającymi włosami, a to było związane ze, ze stresem, związane z pisaniem magisterki, skończeniem szkoły i to wszystko się nałożyło naraz. I było mi widać po prostu, jak robiłam sobie kucyka, takie tutaj prześwity, a teraz tego nie ma. I włosy są miękkie, są nawilżone, gładkie i mam coraz więcej tych takich malutkich baby hair, więcej tych małych włosków. Także jeśli ktoś ma problem właśnie z wypadającymi włosami, szczególnie po jakichś takich e, właśnie stresujących mm, wydarzeniach, tak wiecie, nagle się to nałożyło, to polecam, e, szczerze polecam ten szampon. I teraz przechodzimy do kolorówki. Z kolorówki mam cztery rzeczy. Może najpierw pokażę Wam pędzle, a są to nowe pędzle Zoeva. Może nie nowe, ale dla mnie nowe.
sto dwadzieścia pięć Stippling i dwieście dwadzieścia siedem Luxe Soft Definer. I może zaczniemy od tego Stippling. Jest to świetny, yy, świetny pędzel do lekkich kremów B B, do jakichś lekkich podkładów w formie żelowej. On świetnie te produkty rozprowadza, bardzo ładnie to wygląda, nie ma żadnych smug i też nie wchłania bardzo tych produktów. Jest on taki bardzo, bardzo delikatny, to włosie Duo Fiber jest naprawdę przyjemne i wszystkim tym, którzy używają właśnie kremów B B i czasami, czasami może nie chcecie nakładać go rękami, czasami niektóre produkty, mam taki właśnie podkład nowy, będzie na moim kanale recenzja z Maybelline i on jest w formie żelu. I czasami właśnie jak się go nakłada palcami, on robi takie smugi i się zmywa, ten pędzel sprawia, że wygląda nienagannie. Także sto dwadzieścia pięć Stippling Brush z Zoevy. A kolejny to jest podróbka z Maca dwieście siedemnaście, ale w Zoevie jest to dwieście dwadzieścia siedem Luxe Soft Definer i on jest świetny zarówno do nakładania cieni, jak i ich blendowania w załamaniu. Przez to, że ma taki zaokrą-, zaokrąglony koniec, świetnie, świetnie on się do tego nadaje. Nic dodać, nic ująć, świetny pędzel, wielofunkcyjny, mogę sobie nim zrobić cały makijaż, także jeśli szukacie jednego pędzla, który by Wam właśnie spełnił, y, zadanie w większości, większości pędzli, albo podróżujecie dużo i nie chcecie dużo pakować, polecam właśnie ten pędzelek dwieście dwadzieścia siedem. Kolejną rzeczą z Zoevy jest to paleta, paleta Rose Golden. I to jest świetna paleta dla osób z niebieskimi oczami. Naprawdę pięknie wybija i podbija, wybija, <laughs> pięknie podbija ten kolor tęczówki. Mamy tutaj cienie zarówno, e, matowe, te trzy tutaj są matowe, e, reszta jest perłowo-satynowa z malutkimi drobinkami, ale z drobinkami jest tylko foil i, i tyle, powiem szczerze. Reszta jest bardziej perłowa. Są to świetne cienie o świetnej pigmentacji. Mój ulubiony cień Just a Rose. Piękny, no po prostu to jest takie jakby różowe złoto. On tak wybija i podbija pięknie. To jest takie różowe złoto. Wygląda pięknie. Może Wam pokażę. Słodzie. To jest mój ulubiony cień z całej palety. Wygląda tak. Naprawdę, nic dodać, nic ująć. Piękna, piękna paleta. I ostatnią rzeczą, którą chcę Wam pokazać i się z Wami podzielić, jest to mgiełka utrwalająca, e, makijaż z Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray Long Lasting i mamy tutaj napisane, że on jest bez parabenów, bez olei mineralnych.
I też ma technologię, która ma sprawić, że yy, ten makijaż nie będzie nas spływał nawet podczas, yy, gdy na zewnątrz są wysokie temperatury. Ja używam go do wykończenia makijażu i on sprawia, że przede wszystkim cały makijaż ładnie się stapia ze skórą. Po drugie, ta skóra jest bardziej świetlista. I po trzecie, trwałość. Naprawdę, jeśli spryskam sobie yy, tą mgiełką yy, twarz, do wieczora nadal widzę bronzer, nadal widzę róż. To wszystko jest utrzymane w ryzach, a normalnie często naj, najwcześniej znikają mi wszelkie produkty tutaj z policzków. Oczy, oczy zostają, ale tutaj z policzków i podkład to się wszystko jakoś ściera, rozmywa, a to sprawia, że makijaż zostaje tam, gdzie powinien zostać. I też aplikator, yy, a raczej ten tutaj dyfuzor jest bardzo fajny. Naprawdę psikamy sobie i on tak dobrze rozprowadza ten produkt. To nie jest tak, to nie są takie jakieś kropelki, to nie jest takie bardzo skoncentrowane, tylko po prostu ten zakres tej yy, mgiełki jest bardzo duży. Producent tutaj każe spryskiwać sobie twarz najpierw w kształcie T, a potem w kształcie X i wtedy macie całą twarz tak jakby zagruntowaną. Także Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray. Dla tych, którzy szukają jakiegoś dobrego produktu do utrwalenia makijażu, polecam. Dobrze, kochani, to by było na tyle. Jeśli podobali się Wam moi ulubieńcy tego miesiąca, zostawcie kciuka w górę. Zapraszam też do komentowania i do subskrybowania mojego kanału. Dajcie znać, jeśli używacie tej gąbeczki e, Konjac Sponge, bo naprawdę ona odmieniła, można powiedzieć, e, oczyszczanie mojej buzi i szczerze, szczerze ją polecam. Życzę Wam bardzo miłego dnia i do zobaczenia. Pa!